Ja chcę poinformować, że kilkadziesiąt godzin temu y, wspólnie z ministrem spraw wewnętrznych ustaliliśmy, y, podjęliśmy decyzję o szybkiej modernizacji y, naszej zapory granicznej z Białorusią. Przeznaczymy na to adekwatne środki. Chcemy koordynować razem z Finlandią pracę na granicach, ponieważ szczelne granice z Rosją i Białorusią to muszą być szczelne, jeśli naprawdę mają być szczelne, to musimy wziąć za to wspólną odpowiedzialność Finlandia, Polska, ale także kraje bałtyckie. Nie może być tutaj słabych ogniw w tym łańcuchu. Jesteśmy gotowi, Polska i Finlandia, także wesprzeć i współpracować z innymi partnerami, tak aby granica na wschodzie była rzeczywiście skutecznie kontrolowana.